Siema, siema widzowie, dzisiaj gramy Battle Royale. Jak chcecie, to mogę wam pokazać tutorial na darmowego skina. Uwaga, musicie wejść. Tu, kliknąć to. Macie Odyssey Lego. Wchodzicie tu. O nie, ja chcę. No, nieważne. Wchodzicie tu. Bambika styl. Tu macie różne, tu będzie takie różne cyk. Mamy zwykłego, tu bierzemy ten styl jakby, ten. Potem idziemy tu. Mamy tego skina jakby. Nie wiem, co będziemy dzisiaj grali, ale odcinek pewno zagram tym skinem. Dobra, zagramy sobie Battle Royale. Nie rankingowa. Dobra, uzupełniam, uzupełniam. Gotowe. A co jest w sklepie? Jakieś takie coś. A tu? A nie, w sumie to widziałem. Nie było tematu. Gdzie jest Get Greedy?
Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, mess around.
Aha.
Right foot creep, ooh, walking with that heater.
Free O. Poczekamy sobie trochę. Odcinek może trwać parę minut, czyli całą tą rundkę. Ja mówię rundkę. Zaraz. To czekamy. To tortuje, no. Mac bierzemy. Na spawnie. Aha. To ja, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja, to ja. Gramy. Dobra, ja nie lecę tam.
Ja może polecę na to. To jest drugi ulubiony mój skin. Taka ciekawostka o mnie. <clears throat> Pompa, pompa. Bro, dwie skrzynki. Dobra, aha. Dobra. Apteczka, no co jest? Taka może się przyda. Proszę. O, strzelba, która jest oczywiście bezużyteczna, ale może się przyda. Na typa. Dobra, widziałem wędkę. Bierzemy ją. Apteczkę. Aha. Oszczędzę sobie. Ile tu może być tych skrzynek? Aha. Jestem głupi, wiem. Za mało broni. Idziemy połowić. Cyk. Będę takiej rzeczy marnować. Wędka jest OP. Znaczy wodę. Tu idzie. No znowu ktoś jeszcze. Te typy. Aha. Nie no, ja się nie biję się. W ogóle dlaczego to oni się tam biją? Typy? Nie, nie, nie ma. No, złów mi coś. O. Aha. Nic. Daj mi coś. Jajco znowu. Co jak tak zrobię? Co ja mam tu? Nie wiem. Ty typ, typ! Aha. Lecimy na niego. Chodź tu. Dead? Ty czemu to tak dużo zadało? O, fajnie. Spoko.
Teammate, taksi, taksi. Taksi. Taksi, dzięki. Lecimy. Agresory jesteśmy. Taksi. Ostro leci akurat. Tą skrzynkę widzę. Ty, teammate. Gdzie ty jedziesz? A nieważne. Szymek dymek, haha. Ty, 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 skrzynka? Nie, nie wysiadam. Aha. Aha. Dobra, Szymek dymek. Ty, rzucił to auto, ono jest ładne. Egzef. Takie auto ładne. Teraz to jest moje auto. Ha, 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 ha. Ej, pociąg! Ding dong, kitty to. Ej, co oni się tu klepią? Big pot! Ale lagi. Co jest? I co to auto robi? Może... Ty. Nie? Ale... A to... Co jest? Nieważne. Ja myślałem, że to... Ale ja głupi jestem. Ja myślałem, że to ty. Ty tu serio jesteś. Ej, topię się. To jest, to się topię. O, no już się nie topię. Gdzie jest ten Skibidi? Dawaj tego. Dawaj tego bambika. O, macy mi dał za free. Ile ja mam jednego fraga? Tak, to jest. Nie wiem, czy nie, nie będę. Wymianka. Sorry, wędka. Chodzę do tego auta. Są chyba jego dwie wersje. Jak się mylę, to mnie poprawcie w komentarzach. Nie pamiętam. Wyspa jest? Nie, nie ma. Odcinek jest długi, według mnie najdłuższy w historii. El Primo. What the hell? Jaki jumping. Nie wiem.
Ja idę tam. A idę tam, gdzie wszystko mam i tyle. Mam do powiedzenia. Do powiedzenia sobie. Ale tam, gdzie wszystko mam. Chest może być. Może się. Aha, no to fajny chest. Jedziemy sobie tym Lamborghini? Lamborgambor. Ty, to bo mi się paliwo kończy. A, podładuję się. Będą typy. O, glucio! Glucio! Siema! Siema. Aha. Kurde. Chłopcu pada za jakimś. O, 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 dobra. Kolejny! Co to jest za gra? Jezu. Jezu, ja ich nie pozbieram. Co to jest? Jak to są serio jakieś spocone, to ja nie. To ja może dednę. Ja nie będę dedać. Nie będę bambiczkiem. Dobra. To będzie stop, bo ja wychodzę. Jakby <laughs> nie będę solo grać.